Cyrkowa nagroda. Mycho. Luna, proszę. Hmm? Proszę. Proszę. Nie, fe, ble, plułaś tym i wszystkim innym, a było już tylko kilka okruszków tego, co mi koszmarnie śmierdzi. A dla ciebie mam akumulację, bo jeszcze pochrupało na koniec. Nie mam tamtego już. Kiełbacha też ci nie pasuje? Nie. No, może jednak. Co? Twoja kiełbacha. Hmm? Pff, ble. Ale wybrzydzasz, panna. I narozrabiałaś. Narozrabiałaś jak nie wiadomo co. Hmm? To ja ci tu poszukam jeszcze. Proszę, sprawdzaj jeszcze raz. Myszko, proszę, okruszkowa chrupiąca. No po prostu tam się wściekasz, pan sprząta. Luna, no. Proszę. Luneczka, nagroda przeproszeniowa. Proszę, no okruszkowa. Panna, ale jesteś wściekła na mnie, że cię podpięłam. No, żeś pobiegła do tej, do tej dziewczyny dużej jednak, psiaka, bo cię za wcześnie puściłam. To teraz <laughs> jesteś najnieszczęśliwsza, bo ja nie dałaś rady odpuszczać, a teraz ja nie mam siły ci odpuszczać. Musimy tutaj czekać, a tam jeszcze idzie Sali, której bardzo nie lubisz. I to dopiero byłaby awantura. Byś się na nią wściekła przecież. Nie, to nie. To tutaj leż, <laughs> leżysz i czekamy. A jeszcze Sali ma piłeczkę, to już w ogóle. Co ja ci zrobię? Nie mam siły przez to, że cię tutaj musiałam uratować przed twoją wściekłością i później wściekłością tamtej pani, jakbyś zrobiła jakieś bandyctwo. No to cóż. Wiesz, że tak by, by było. I że musiałam ci to zrobić, bo ci mówiłam, że cię podepnę, jak tak zrobisz. Rozumiem, że nie dałaś rady odpuścić, ale przez to ja nie mam siły odpuszczać tobie teraz. I cię znowu odpinać i ryzykować.